Dzień dobry, Beata Chmielowska-Olech. Jutro przyjemnie, choć w Sudetach i Karpatach możliwe burze, dwadzieścia stopni w centrum kraju, dwadzieścia sześć na Podkarpaciu. Zaczynamy piątkowy Teleexpress dwudziestego sierpnia. Szef NATO dziękuje Polsce za pomoc w ewakuacji Afgańczyków, którzy wsparli sojusz. Na prośbę Jensa Stoltenberga Polska zapewni bezpieczny transport kolejnym trzystu osobom uciekającym przed talibami. Do kraju dotarła też rodzina ambasadora Afganistanu w Polsce. Niebezpieczny incydent na kolei na trasie między Koszalinem a Białogardem. Dwa jadące z naprzeciwka pociągi znalazły się na jednym torze. Prawdopodobnie tylko dzięki refleksowi maszynistów nie doszło do tragedii. Migranci koczujący przy granicy z Polską legalnie przebywają na terenie Białorusi, przekazało Ministerstwo Spraw Zagranicznych. Służby zapewniają, że nasza granica jest bezpieczna. Odcinek polsko-białoruski patroluje ponad dziewięciuset żołnierzy. Angela Merkel z wizytą w Moskwie. Spotkanie niemieckiej kanclerz z Władimirem Putinem zbiega się z pierwszą rocznicą zamachu na rosyjskiego opozycjonistę Aleksieja Nawalnego, który wciąż jest przetrzymywany w kolonii karnej. Amnesty International zaapelowała do Angeli Merkel o interwencję w sprawie Nawalnego. Co zniknie, to znów się pojawia. Chodzi o domek holenderski, który stanął na chronionym terenie nad Narwią, nieprzeznaczonym pod zabudowę. Wojewódzki Sąd Administracyjny nakazał rozbiórkę domu i ogrodzenia. Nieskutecznie. Za czym kolejka ta stoi, można by rzec, spoglądając na tłum przed Muzeum Sztuki we Wrocławiu. Szczegóły już za chwilę, co jeszcze w programie sprawdzamy. Lista produktów tradycyjnych prowadzonych przez Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi powiększyła się o kolejny, tym razem z Opolszczyzny. To jabłka suszone z pieca. O wpisanie na listę zabiegali państwo Iwona i Jan Wajrachowie z Dylaków, u których życie od lat jabłkiem się toczy. Kolejki do Panoramy Racławickiej. Odnowione, monumentalne dzieło cieszy się tak dużym zainteresowaniem, że wydłużono godziny zwiedzania. Nigdy nie jest tak dobrze, żeby nie mogło być lepiej, ale im do perfekcji zabrakło bardzo niewiele. Polskie siatkarki od cennego zwycięstwa rozpoczęły grę w Mistrzostwach Europy. W pierwszym meczu fazy grupowej w bułgarskim Płowdiwie pokonały wyżej notowane Niemki. Pora na część muzyczną, a w letnie piątki przypominamy wakacyjne hity sprzed lat. Dzisiejsza propozycja ma prawie pięćdziesiąt lat. Furorę zrobiła na festiwalu w Opolu, o czym opowie równie wakacyjny Marek Sierocki. Opole już niedługo, a teraz pasieka w Wolborzu w Łódzkiem, która zamieniła się w krainę miodem, mlekiem i technologią płynącą. Pojawiły się tam inteligentne ule opracowane przez naukowców z Politechniki Łódzkiej. Teraz proces produkcji miodu jest pod kontrolą. Temat, że palce lizać. Kolejny smaczny kąsek już teraz, proszę bardzo, w pewnym sklepie do kupienia. Proszę bardzo. Popcorn praż... nie prażony, porażony nawet, a porażony pewnie powodzeniem, jakim cieszy się nie tylko w kinie. Smacznego piątku życzę. Za chwilę Teleexpress Ekstra. Jutro spotykamy się o siedemnastej. Do zobaczenia.
Dzień dobry, zaczynamy Teleexpress Ekstra, a w nim między innymi skutki koronawirusa, które mogą trwać latami. Mamy dwieście dwanaście nowych przypadków zakażenia koronawirusem, tak poinformowało Ministerstwo Zdrowia. Z powodu COVID dziewiętnaście zmarły trzy osoby. Ta podstępna choroba daje bardzo wiele nietypowych objawów. Niestety część z nich może zostać z nami nawet latami. Pięć osób nad ranem musiało uciekać z płonącego domu. Pożar wybuchł w zabytkowym budynku w Wiśniówce na Żuławach. Dom nie nadaje się do zamieszkania. Nowoczesny sprzęt ułatwia pracę, to wiadomo nie od dziś, dlatego nikogo nie dziwi radość strażaków z Goleniowa w Zachodniopomorskiem. Otrzymali wóz strażacki z podnośnikiem, który może ich wynieść na wysokość czterdziestu dwóch metrów. Za chwilę w Teleexpressie Ekstra sprawdzimy, jak szachowy mistrz i trener pogrywa w Ustroniu. A co jeszcze w programie? Garry Kasparow, jeden z najwybitniejszych szachistów w historii, przyleciał do Polski. Trzynasty szachowy mistrz świata jest gościem specjalnym festiwalu Szachy w Ustroniu łączą pokolenia, organizowanego przez Śląski Związek Szachowy. A w Zakopanem dobiega końca Międzynarodowy Festiwal Folkloru Ziem Górskich. Ostatnie dni były wypełnione zabawą, tańcem, pokazami kulinarnymi, warsztatami i wystawami. Oczywiście nie zabrakło także tradycyjnego korowodu, który zawsze otwiera wydarzenie. Sprawdzamy prognozę pogody dla miejscowości nadesłanych przez Państwa. Turystom w Paryżu niebawem ubędzie jeden ważny zabytek, łuk triumfalny. No może nie do końca ubędzie, ale stanie się mniej widoczny. Budowla zostanie bowiem zapakowana. Na ten nietypowy pomysł wpadł pochodzący z Bułgarii artysta Christo, który zmarł w ubiegłym roku. Władze Paryża postanowiły jednak nie rezygnować z wizji artysty. A na korcie dzielnością wykazał się Hubert Hurkacz, ale na awans do ćwierćfinału singla w amerykańskim Cincinnati to było za mało. Rozstawiony z numerem dziewiątym Polak przegrał z brązowym medalistą z Tokio, Hiszpanem Pablo Carreño Bustą i została mu już tylko gra w deble. Pora na informacje muzyczne. Pięć lat temu na pierwsze miejsce amerykańskiej listy singlowej dotarła piosenka Cheap Thrills, nagrana przez duet australijsko-jamajski Sia i Seana Paula. Utwór potwierdził, że oboje są specjalistami we współpracy z innymi artystami. O szczegółach Marek Sierocki. Nam się także doskonale współpracuje z Państwem i dla Państwa, dlatego zapraszam już jutro o tej samej porze. A teraz program O co chodzi dzisiaj prowadzi Magdalena Ogórek. Dobrego popołudnia Państwu życzę. Do widzenia.